Od września legionowianie wraz z Mariuszem Wronowskim, strażakiem chorującym na stwardnienie rozsiane i poruszającym się od kilku lat na wózku inwalidzkim, pokonywali bariery architektoniczne, z jakimi każdego dnia muszą zmagać się osoby niepełnosprawne ruchowo. Najpierw przez cały tydzień uczniowie legionowskich szkół mogli przekonać się, jak ciężkie jest poruszanie się w mieście na wózku, a także nauczyli się tego, że niepełnosprawni także uprawiają wszelkiego rodzaju sporty.
Zajęcia są organizowane razem z panią Miller Ewą Kochańską z Wydziału Zdrowia w Legionowie, z Areną Legionowo i z Paczką Pomysłów. E, Na, za, na zasadzie takiej, żeby pokazać dzieciom od najmłodszych lat, żeby już im pokazać, jak, jak ciężko jest pokonać e, barierę architektoniczną, nie tylko w Legionowie, ale też e, na terenie całej Polski, bo zmagamy się z wsiadaniem do pociągów, z wsiadaniem e, do autobusów, e, krawężniki, e, złe podjazdy, e, bardzo strome.
Uczniowie uczyli się, jak pomóc osobie niepełnosprawnej, kiedy ta przewróci się na wózku.
Trzy, cztery. Super! Brawo!
Na arenie zostały także rozstawione atrapy krawężników, podjazdów i schodów, z którymi młodzi legionowianie musieli się uporać, oczywiście jadąc na wózku inwalidzkim. Organizowane w arenie zajęcia były w pewnym sensie preludium do sobotniego, drugiego już charytatywnego biegu dla Mariusza.
W zeszłym roku spotkaliśmy się po raz pierwszy pod areną. To była akcja bardzo spontaniczna, wymyślona przez mojego kolegę biegacza Wojtka Kisielińskiego. Podłapaliśmy szybko temat, szybko się zorganizowaliśmy, powstał komitet i postanowiliśmy pomóc Mariuszowi zdobyć ten upragniony wózek do biegania. Nasze, nasze marzenia były takie, żeby chociaż na część tego wózka uzbierać. Okazało się, że dzięki samemu biegowi uzbieraliśmy prawie dziesięć tysięcy i z dodatkowych zbiórek drugie tyle.
Tym razem podczas biegu zbierano pieniądze na rehabilitację Mariusza. Koszty zabiegów, które pozwalają mu zachować formę, są bowiem bardzo wysokie.
Mimo to, że biegam i e, ćwiczę, no to praca fizjoterapeuty, rehabilitanta jest potrzebna, żeby jakieś te jeszcze mięśnie w kończynach dolnych zachować. No samemu nie jestem w stanie sobie przy tym pomóc i głównie o to chodzi, tak?
W sobotę ósmego października ponad sto osób zebrało się pod Urzędem Miasta Legionowo, aby przebiec sześć kilometrów dla Mariusza. Trasa przebiegała od ratusza do ulicy Warszawskiej, stamtąd ulicą Sobieskiego pod Arenę, dalej Jagiellońską do McDonalda i z powrotem do ratusza. Na mecie wszyscy biegacze dostali pamiątkowe medale, wodę i poczęstunek.
A bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. Pogoda w sumie też dopisała, bo idealna do biegania, nie za ciepło, nie za zimno, no i w szczytnym celu.
Bardzo fajna inicjatywa, mimo że trochę z kontuzją dwugłowego, to uważam, że warto.
Po biegu także prowadzono zbiórkę pieniędzy, a uczestnicy wraz z władzami miasta i specjalnymi gośćmi uczyli się pokonywania barier w podobny sposób jak wcześniej uczniowie. Po raz kolejny frekwencja i zaangażowanie mieszkańców miasta pokazało, że Legionowo nie tylko porusza, ale także pomaga.
Za mną na, e, z tyłu.